Trzydziesta kolejka Tauron Hokej Ligi Zagłębie Sosnowiec kontra J K H G K S Jastrzębie. Kowicz rezerwowym bramkarzem dzisiaj z numerem jeden Kacper Michalski. Pierwsza formacja Sosnowiec w zestawieniu następującym w bramce z numerem dwadzieścia dziewięć i Kale Oli Waltola. Dominik w momencie gry odebrała nieco Dominikowi Pasiowi atuty Krawczyk. Lackowicz od niebieską linię muszą wracać do defensywy Jastrzębianie, bo Nachunko, Nachunko i Lackowicz. Próbował sam zakończyć akcję. Nie sięgnął krążka Starzyński. Jeszcze poprawka, zakotłowało się przed zawodników Zagłębia. Bagin przed bramkę odbity krążek od Kotlorza przechodzi. Starzyński przed Szczepkowskim. Boluszem Szpirko. Bagin do Araka, broni Szczepkowski, ale Tyczyński. Lackowicz odbija krążek, jeszcze Krawczyk próbuje. Tyczyński. Tyczyński przyspieszył i gol! Przestrzelony Lackowicz, krążek w polu bramkowym. Tam dopada go Nikita Bucenko i mamy pierwszego gola. trzynaście sekund siedział na ławce kar Kamil Górny. Przestrzelony Jakub Lackowicz. Nikita Bucenko nieupilnowany. Szturc, Andrzejkiw, sporo miejsca, Andrzejkiw przed bramkę, gol! Patryk Krężołek! Co się dzieje w Sosnowcu? Odegranie przed bramkę do Krężołka, a ten niezwykle sprytnie obił tam Lack. Krężołek, Harwat, Harwat, Lackowicz odbił krążek. Już Szturc prowadził krążek do tercji Jastrzębian. Szturc! Poruszona bramka. Stracił kij Maciej Urbanowicz. Lackowicz broni. Kiełbicki. Do Pasia przed bramkę. Nie udało się doprowadzenie do remisu. Chociaż jak ostatnio pytałem, jaka będzie odpowiedź. Jarosław Nalewajka czeka Zając na krążek. Odwrócił się. Krężołek. Szaur. Szaur broni Lackowicz. Zając. Zając przed Szczepkowskim.
Odegranie do Winikainena i Szczepkowski. Starzyński cały czas przed Szczepkowskim. Martiszka. Martiszka uderzenie zbity. Rajamaki przepuścił krążek. Radosław Nalewajka do Łukasza Nalewajki. A Jastrzębian, Paś. Kostek i słupek zadzwonił. Szpirko. Bagin. Zmieniony tor lotu krążka przez Hunki. Szpirko. Kolusz. Szczepkowski. Martiszka. Rajameki. Starzyński! Pomylił się Filip. Krążek. Szpirko. Bagin. Odbity krążek. Paś. I Szczepkowski nakrywa krążek. Zakończyła się kara na Hunki. Kolusz. Bagin. Szczepkowski. Rajamaki. Kolusz. Wrzuciły krążek na przedpole bramki. Szczepkowski. Przejęty krążek przez Kozłowskiego. Kozłowski obok bramki. Szturc. Lackowicz. Paś wygrywa pierwsze wznowienie drugiej tercji. Kiełbicki blisko. Kiełbicki i Szczepkowski. Tymczasem Jastrzębianie, Kolusz nie, nie trafił w krążek. Jeszcze jedna próba. Jakub Szaur. Kostek przejmuje krążek. Paś ma teraz otwartą drogę do bramki. Paś i gol! Dominik Paś. W swoim stylu można powiedzieć. Pokonany Szczepkowski. Bramka kontaktowa dla J K H G K S-u Jastrzębie. Świetnie to zrobił Dominik Paś. Precyzyjne uderzenie i Waltola. Andrzej Kif z backhandu, Lackowicz znak pod bramkę Szczepkowskiego. Paś odwrócił się z krążkiem i słupek. Lindgren. Szturc przyczajony w bramce Lackowicz. Znak Waltola. Lindgren. Uderzenie Harwata, odbity krążek. Urbanowicz. Urbanowicz. Szczepkowski odbija. Nahunko wygrywa wznowienie. Szaur. Lackowicz. Grena tam dobrze był ustawiony. Oli Peteri Wynikainen, Starzyński, Szpirko, broń, Bagin. Szpirko, Kolusz przed bramką. I gol! Filip Starzyński, nieupilnowany. Trącił krążek backhandem. I mamy wyrównanie na trzy minuty i siedem sekund przed zakończeniem trzeciej tercji.
Zaskoczony Mikołaj Szczepkowski był w parterze, przesunął tą lewą nogę i tam właśnie Witalij Andrejkiw i Patryk Krężołek. Kostek, Rajamaki. Rajamaki, naprzeciwko niego Riley Lindgren, Rajamaki ponad poprzeczkę. Rajamaki do Bagina. Bagin w ten gąszcz przed, a przed Michałem Narogiem. Naróg, Naróg czy Lackowicz? Naróg, Lackowicz! Fan... Rajamaki. Na wolne pole do Bagina i gol! Złota bramka Emila Bagina, pozostawiony bez opieki obrońca J K H G K S-u Jastrzębie. Zdobywa złotego gola, dwa punkty jadą do Jastrzębia, jeden punkt pozostaje w Sosnowcu. A zatem z drobną korektą tradycja została podtrzymana po raz czwarty w pojedynku pomiędzy Zagłębiem Sosnowiec i J K H G K S-em Jastrzębie. Górą drużyna z Jastrzębia, tym razem platformę Polski Hokej T V. Spokojnego wieczoru, do zobaczenia, do usłyszenia.